Wydział Promocji i Rozwoju Społecznego Legionowskiego Starostwa Powiatowego rozpoczął realizację projektu Urząd Przyjazny Mamie i Dziecku.
Zaobserwowaliśmy, że do urzędu dosyć dużo dzieci przychodzi. No, różne są sytuacje w życiu. Zdarza się tak, że choć nie chcemy, to nie mamy wyjścia, nie mamy z kim zostawić naszej pociechy, musimy dziecko ze sobą zabrać do urzędu. To jest męczące i dla rodziców, którzy się muszą dzieckiem zajmować, i dla dzieci przede wszystkim, bo urząd to nie jest miejsce specjalnie atrakcyjne dla nich.
Aby maluchom nieco osłodzić czas spędzony w starostwie, postanowiono przygotować tam dwa kąciki zabaw. A ponieważ miejscami najbardziej obleganymi przez klientów jest Powiatowy Urząd Pracy i Wydział Komunikacji, to właśnie tam będą się znajdowały strefy dla maluchów. Ten w Urzędzie Pracy działa już od ubiegłego tygodnia.
Gwarancją tego, że dzieci będą się tutaj czuły dobrze, jest fakt, że same zaprojektowały te kąciki. Był konkurs, wpłynęło ponad 130 prac. I jak widać, ta kreatywność dziecięca jest gwarancją najlepszego zagospodarowania tej przestrzeni.
Konkurs plastyczny na wymarzony kącik zabaw był skierowany do dzieci w dwóch kategoriach wiekowych, od 3 do 5 lat i od 6 do 10.
Młodsze dzieci miały narysować swoją wymarzoną zabawkę, jaką chciałyby bawić się w takim kąciku, natomiast starsze dzieci miały narysować taki schemat, wizualizację tego kącika, jak on by miał wyglądać.
Realizacja projektu Urząd Przyjazny Mamie i Dziecku nie kończy się na utworzeniu dwóch kącików zabaw. W najbliższym czasie na parkingu przed starostwem ma zostać utworzone miejsce parkingowe dla kobiet w ciąży, a w jednej z ogólnodostępnych toalet na terenie starostwa zostanie przygotowane miejsce do przewijania niemowląt.